Dzień dobry bardzo. Powiem wam szczerze, że jest zajebiście. Mimo tego wszystkiego, że tam jest inflacja, jebać to wszystko. Musimy zapierdalać po prostu, wiesz. Zapierdalać. Ja wam coś tu pokażę, ale nie pokażę. Ja mam zatrudnienie, wiecie. Zwykły zakład produkcyjny. Jestem człowiekiem sukcesu. Może nie sukcesu, być takiego, wie- wiecie, być minimalnego sukcesu. Bo minimalny sukces musi zawsze być. Trzeba zawsze do pracy przyjść i jebać to wszystko po same pisisko. No ale nie mogę, bo jednę w podłogę. Powiem wam szczerze, że ci jednak Ukraińcy jakby się trochę naprzykrzają. Znaczy nie naprzykrzają. No kurde będziesz. Zabierania będziesz w sensie będziesz takim, że jestem już w, w hotelu mieszko, gdzie ja powinien na przykład, wiesz, o co chodzi, sobie będziesz y, kupić jakiś byś yy, voucher na, na swoją stację, ale nie mogę. Ciak bajera, ale nie można. Po prostu trzeba robić swoją produkcję. Mimo wszystko, jeba to wszystko piździsko. Dalej nie mogę, bo jedno w podłogę. Nie poddawajmy się. Powrócimy z kolon. Musimy dać radę, kurwa, do chuja pana. Musimy, kurwa, dać radę. Kto nie da, jak nie my, kurwa, do chuja pana. My wszyscy, kurwa, Polacy.